Uwielbiam moje drukarki trzy pięćset, ale w głębi duszy wiem, że cicho emitują wszelkiego rodzaju szkodliwe zanieczyszczenia i związki powodujące raka. Nawet jeśli drukujesz tylko P L A, to samo dotyczy Twojej drukarki lub drukarek trzy pięćset. Dlatego w tym filmie sprawdzimy, czy i jak możemy drastycznie poprawić jakość powietrza w moim i Twoim miejscu pracy za pomocą przystępnych, konsumenckich produktów. Zabierajmy się do tego. Nie wiem, czy to były dwie osobne ciężkie infekcje zatok, które miałem od kiedy przeprowadziłem się do tego studia, czytanie książki o historii szczególnie złośliwych komórek rakowych, czy po prostu zobaczenie, ile środków ostrożności producenci tych drukarek trzy pięćset faktycznie stosują w swoich miejscach pracy, ale ostatnio dużo myślałem o jakości powietrza. Pierwszy, choć wydaje się, że panuje ogólne nastawienie do lekceważenia obaw dotyczących jakości powietrza, szczególnie u osób, które nie drukują dużo z A B S, to niedawny film mojego przyjaciela i kolegi z YouTube, Lost in Tech, naprawdę przyciągnął moją uwagę. W tym filmie zbudował coś na kształt prowizorycznego urządzenia do rejestrowania jakości powietrza, które pokazało, jak dramatyczne są emisje lotne związki organiczne, czyli lotnych związków organicznych, dla takich materiałów jak A B S, który staje się coraz bardziej popularny wraz ze wzrostem popularności zamkniętych drukarek. Oczywiście nie bierze się pod uwagę P M dwa przecinek pięć, czyli mikroskopijnych cząstek emitowanych podczas innych czynności, takich jak szlifowanie wydruków, lutowanie i tak dalej. Co być może jeszcze bardziej niepokojące, jego film pokazał zaskakująco dużą ilość lotne związki organiczne emitowanych podczas etapów nagrzewania tak zwanych bezpieczniejszych materiałów, takich jak P L A i P E T G, ze względu na konieczność wypalenia pozostałości materiału z dyszy. Jeśli nie widziałeś jeszcze kanału Lost in Tech, podam link poniżej, abyś mógł go sprawdzić w nowej karcie. Będę do niego nawiązywał kilkukrotnie w tym filmie. Przykładem może być jedna główna idea i wniosek z tego filmu, które przyciągnęły moją uwagę. Lost in Tech zwrócił uwagę, że każde badanie, które analizowało związki między jakością powietrza a drukiem trzy pięćset, podkreślało znaczenie po prostu wymiany i cyrkulacji powietrza w środowisku. Oczywiście budowanie własnych sprytnych systemów filtracji powietrza, jak Nevermore czy Bento Box, jest znacznie atrakcyjniejsze i zabawniejsze. Uwielbiam te rozwiązania i korzystałem z nich intensywnie w przeszłości i nadal to robię, czy to na moich maszynach Voron, czy drukarkach Bambu Lab. Pierwszy, jak wyjaśnię później w filmie, uważam, że te domowe rozwiązania mogą i powinny stanowić bardzo ważną część Ogólnej większej strategii dla czystego powietrza. Ale są pewne problemy z używaniem ich wyłącznie. Po pierwsze, nie wszystkie drukarki są zamknięte. Po drugie, nawet dla tych, które są zamknięte, bez sensorów wewnątrz komory drukującej do monitorowania jakości powietrza, tak naprawdę nie mamy sposobu, aby dowiedzieć się, czy i kiedy powietrze przeszło przez medium filtrujące, czy to High Efficiency Particulate Air, czy aktywny węgiel, czy nawet oba, wystarczająco wiele razy, aby uznać je za bezpieczne. Prawdopodobnie jeśli jesteś tak niecierpliwy jak ja, będziesz chciał otworzyć drukarkę, aby albo usunąć wypuszczony materiał z dyszy, albo usunąć gotowy model na długo przed tym, jak powietrze wewnątrz zostanie w pełni przefiltrowane, co oznacza, że nadal będziesz narażony na lotne związki organiczne i drobne cząstki stałe. Nie wspominając o tym, że żadna z tych drukarek nie jest naprawdę szczelna, a niektóre nieprzyjemne substancje zawsze uciekną przed filtracją. Ponadto, jak zauważył Lost Tech, kiedy osobiście do niego napisałem, węgiel jest bardzo skuteczny, ale szybko traci swoje właściwości, a ty nie masz dobrego sposobu, aby wiedzieć, kiedy osiągnie nasycenie. To oznacza, że możesz łatwo używać tego samego węgla długo po tym, jak jest już nasycony, co sprawia, że jest praktycznie bezużyteczny, nie mając żadnego realnego sposobu, aby to faktycznie wiedzieć. Więc tak, filtracja jest w porządku, ale cyrkulacja jest równie ważna, jeśli nie ważniejsza, jeśli chcesz poprawić jakość powietrza. To ma sens, jeśli o tym pomyślisz. Filtracja powietrza jest dobra, ale nie tak dobra jak całkowite zastąpienie powietrza czystym, świeżym powietrzem i pozostawienie matce naturze radzenia sobie z naszymi paskudnymi, lotnymi związkami organicznymi. Przynajmniej tak myślałem przed rozpoczęciem tego filmu, ale więcej na ten temat za chwilę. Osobiście nie jestem inżynierem i nie znam się zbytnio na przepływie powietrza C F M i podobnych kwestiach technicznych. Jestem pasjonatem druku trzy pięćset i chciałbym dożyć czasów, gdy sztuczna inteligencja zniszczy ludzkość. Mając to na uwadze, zacząłem prowadzić super profesjonalne, gruntowne i sumienne badania obywatelskie. Żartuję. Wy znacie mnie. Nie mam cierpliwości C N C Kitchen czy Lost in Tech, a chemię w liceum ledwo zdałem. Pomyślałem, że spróbuję porównać obieg powietrza z wypychaniem brudnego powietrza przez okno, a potem stworzeniem wejścia i wyjścia, aby kierować powietrze przez pokój, a na końcu zrobić to samo, ale w odwrotnym kierunku, wpompowując czyste powietrze, a potem po prostu zmierzę, jak szybko wykresy z aplikacji D R I O pokazują poprawę jakości powietrza, oznaczając każdy z tych scenariuszy, aby potem wypracować moje idealne rekomendacje dotyczące oczyszczania powietrza w Twoim miejscu pracy. To było bardzo długie zdanie. Niestety wcale tak się nie stało, a jak tylko Lost in Tech próbował mnie ostrzec, znalazłem się w frustrującej i mylącej norze, jaką jest testowanie jakości powietrza. Mimo to, choć nie udało mi się przedstawić jasnej i łatwej do zrozumienia recepty na poprawę jakości powietrza, moje niepowodzenie wydobyło wiele zaskakujących wniosków i spostrzeżeń, które uważam za bardzo wartościowe do podzielenia się.
Oto co odkryłem. Po pierwsze, drukowanie A B S i A S A prawdopodobnie jest najmniejszym z Twoich problemów. To było pierwsze i zdecydowanie największe zaskoczenie tego całego projektu. Widzisz, wchodząc w to, założyłem, jak większość osób na miejscach takich jak Reddit i Facebook chciałaby Cię przekonać, że A B S i A S A są największym zagrożeniem dla jakości powietrza w każdym miejscu twórców druku trzy D. Dlatego można logicznie założyć, że jeśli nie drukujesz tych materiałów, nie masz się czym martwić, prawda? Ale posłuchaj, jeśli wyniesiesz tylko jedną rzecz z całego tego filmu, powinno to być to. Jakość powietrza w Twoim miejscu twórczym to poważny problem, który wymaga pilnego rozwiązania. Podczas testów napotkałem problemy z jakością powietrza, zarówno P M dwa przecinek pięć, jak i L Z O podczas drukowania A B S na wszystkich drukarkach. Właściwie prawie doszedłem do wniosku, że cholera, może jeśli jesteś w wystarczająco dużym pomieszczeniu i drukujesz stosunkowo suchy filament, to nie jest takie wielkie, jak mogą myśleć niektórzy. A potem zdałem sobie sprawę, że jako twórcy większość z nas nie tylko drukuje rzeczy w trzy D, prawda? To znaczy, możesz mieć albo i nie otwarty laser diodowy, drukarkę trzy pięćset na żywicę, piłę stołową, czy jakiekolwiek inne oczywiste zanieczyszczenia, które mam rozrzucone po moim miejscu pracy. Ale założę się, że od czasu do czasu trochę lutujesz. Czyż nie? Albo suszenie filamentów w suszarce do filamentów, albo wkładanie wkładek termozgrzewalnych, albo używanie ostrych chemikaliów, takich jak klej trzy pięćset, żywica epoksydowa, aceton, a nawet alkohol do poobróbki, montażu lub czyszczenia Twoich wydruków lub drukarek. Pierwszy ze wszystkich moich, przyznaję, niedoskonałych, ograniczonych i nienaukowych testów, te wszystkie rzeczy sumują się kawałek po kawałku, tworząc bardzo, bardzo zanieczyszczone środowisko w Twoim miejscu pracy. Aby to zilustrować, spójrz na wykres z mojego pierwszego dnia testów z oczyszczaczem D R I O, podczas którego drukowałem mnóstwo A B S i A S A przez cały dzień roboczy. Bardzo mały wpływ na jakość powietrza, prawda? Ale potem zostawiłem drukarki pracujące przez całą noc obok suszarki do filamentu z czterema rolkami szczególnie nasiąkniętego filamentu różnych rodzajów i typów w zamkniętym pomieszczeniu, spodziewając się, że wrócę do doskonałej jakości powietrza. Odkryłem ze zdziwieniem, że jakość powietrza znacznie się pogorszyła przez noc. Następnie kontynuowałem testowanie ogólnej jakości powietrza w moim większym miejscu pracy poza farmą drukarek z wszystkimi tymi innymi komplementarnymi działaniami, od sklejania wydruków po lutowanie i montaż wkładek termicznych, i byłem zszokowany, odkrywając, jak obrzydliwe stało się powietrze w moim miejscu pracy. Co prowadzi mnie do punktu numer dwa. Zastąpienie zanieczyszczonego powietrza jest absolutnie kluczowe. Prawdopodobnie nie ma tu niespodzianek. Te pojawią się w punkcie numer cztery. Ale jeśli dodajesz zanieczyszczenia w swoim miejscu pracy, szczególnie jeśli są to lotne związki organiczne, musisz jak najszybciej usunąć te rzeczy z miejsca pracy i z dala od swoich płuc.
Oczywiście, możesz i prawdopodobnie powinieneś nosić maskę ochronną z odpowiednimi filtrami do związków organicznych podczas pracy z tymi materiałami. Ale w pewnym momencie nadal będziesz chciał zdjąć maskę ochronną. A kiedy to zrobisz, będziesz chciał upewnić się, że jak najwięcej tych lotnych związków organicznych zostało usuniętych przez okno. Ten punkt został mi naprawdę uświadomiony podczas moich wizyt w różnych warsztatach badawczo-rozwojowych w Chinach, gdzie zobaczyłem, jak poważnie traktuje się ekstrakcję dymów i jakie duże systemy były używane do usuwania takich rzeczy jak opary żywicy z pomieszczenia. W rzeczywistości odkryłem nawet, że Anycubic przeniósł całe swoje badania i rozwój żywic do zupełnie innego obiektu. Podsumowując, jeśli ty, tak jak ja, uważasz, że wystarczy otworzyć okno, aby usunąć wszystkie te zanieczyszczenia, to nie jest to prawda. Musisz stworzyć dużo ruchu powietrza, idealnie przemieszczając powietrze w losowych wzorach, tak jak mogą to zrobić dla ciebie wentylatory do cyrkulacji powietrza Trio, a następnie wypychając je przez okno za pomocą innego otworu, takiego jak drzwi po drugiej stronie pomieszczenia, aby powietrze mogło swobodnie wchodzić. Przy okazji edytuję tutaj Jonathan, bo chciałem tylko dodać, że od czasu nagrania tego filmu Lost in Tech skierował mnie do dwóch doskonałych filmów na YouTube, które zamieszczę w opisie. Te filmy dowodzą w dużo bardziej naukowy sposób niż ja tutaj, że po pierwsze umieszczenie wentylatora dalej od okna jest znacznie lepsze dla przepływu powietrza, co prawdopodobnie wyjaśnia, dlaczego nie uzyskałem wyników, których oczekiwałem podczas moich testów. Pierwszy po drugie, że te wentylatory D R pierwszy O zapewniają znacznie większy przepływ powietrza niż znacznie większe, a nawet specjalnie zbudowane wentylatory. Z tym zastrzeżeniem musimy przejść do punktu numer trzy, który mówi, że usuwanie nagromadzonych nieczystości zajmuje dużo czasu. W mojej naiwności myślałem, że wystarczy postawić jeden z tych wentylatorów koło okna, zwiększyć prędkość, trochę oscylować, otworzyć drzwi, a w ciągu trzydziestu minut jakość powietrza wróci do doskonałej. W rzeczywistości, jak wspomniałem wcześniej, oparłem na tym całą swoją strategię wideo, planując po prostu porównać i skontrastować prędkość każdej z różnych pozycji wentylatora, drzwi, okna i t p. Aby sprawdzić, która metoda była najszybsza. Byłem zupełnie w błędzie. Niezmiennie, niezależnie od tego, czy wynikało to z drukowania A B S, suszenia filamentu, używania piły stołowej czy lutowania, szybko zdałem sobie sprawę, że jeśli pozwolę na gromadzenie się zanieczyszczeń w pomieszczeniu, zajmuje to bardzo długi czas, jak na przykład całą noc w większości przypadków, aby powrócić do normalnej jakości powietrza. Teraz było to prawdziwe bez względu na to, którą strategię zastosowałem, od skierowania wentylatora do środka, na zewnątrz, oscylującego, statycznego, czy nawet po prostu próbując uszczelnić pomieszczenie, a następnie oczyszczać powietrze wewnątrz niego za pomocą automatycznej funkcji oczyszczacza powietrza. Wielokrotnie stwierdziłem, że kiedy pozwolisz na gromadzenie się zanieczyszczeń powietrza, oczyszczenie go zajmuje dużo czasu.
Teraz mogę tylko przypuszczać, że ma to coś wspólnego z losowymi wzorcami przepływu powietrza. Na przykład zanieczyszczone powietrze może utknąć w rogach pokoju, albo może wymagać wielokrotnego przepuszczenia przez filtr, aby zostało całkowicie oczyszczone. Teraz możesz wyciągnąć z tego inne wnioski niż ja. Więc porozmawiajmy o tym w komentarzach poniżej, ponieważ, jak powiedziałem, nie jestem naukowcem ani ekspertem. Ale osobiście wyciągnąłem dwie główne lekcje z tego punktu. Powinienem dołożyć wszelkich starań, aby zapobiec koncentracji zanieczyszczeń powietrza w pomieszczeniu, na przykład używając filtra powietrza jak Nevermore lub Bento Box, albo odpowiedniego oczyszczacza podczas lutowania czy klejenia. Potężny wentylator zapewnia dobrą cyrkulację powietrza w pomieszczeniu i na zewnątrz przez okno podczas czynności, które mogą znacznie zanieczyszczać powietrze. Po drugie, doszedłem do wniosku, że jeśli planuję zrobić coś szczególnie szkodliwego, takiego jak przenoszenie moich wydruków z żywicy z drukarki do kąpieli alkoholowej, lutowanie, używanie lasera czy wypalanie zatoru z dyszy mojej drukarki, powinienem wykonywać te czynności pod koniec dnia, aby było wystarczająco dużo czasu na poprawę jakości powietrza, zanim znowu tam wrócę i zacznę znowu oddychać tym powietrzem. Pierwszy, chociaż chciałbym ponownie podkreślić, że moje metody są dalekie od naukowych. Mam nadzieję, że jeśli wyniesiesz tylko dwa punkty z tego filmu, to powinien to być ten drugi. Czwarta rzecz do zapamiętania. Powietrze na zewnątrz może nie być tak czyste, jak myślisz. Teraz przejdźmy do innego dużego zaskoczenia z całego tego doświadczenia. Jak wspomniałem, spodziewałem się, że otworzę okna i drzwi, wyprowadzę powietrze z pokoju za pomocą potężnego wentylatora obiegowego D R I O i obserwuję, jak odczyt P M dwa punkt pięć na moim oczyszczaczu powietrza gwałtownie spada. Ale to się nie stało. Właściwie byłem tak zdezorientowany i sfrustrowany, że nawet skontaktowałem się z D R I O, aby zobaczyć, czy coś źle robię z oczyszczaczem powietrza, czy może miałem wadliwą jednostkę. W tym momencie obsługa klienta D R I O zwróciła moją uwagę na to, co teraz jest oczywiste. Jest całkiem możliwe, a nawet prawdopodobne, że powietrze na zewnątrz mojego miejsca pracy dodaje więcej zanieczyszczeń P M dwa punkt pięć. Teraz zobacz, możesz mieszkać w lesie w wiejskim Colorado, otoczony niczym innym jak drzewami, jeziorami, lasami i ćwierkającymi ptakami. Niestety ja nie. A mieszkam w centrum Tel Awiwu, które obecnie przechodzi ogromny boom budowlany. Tylko w promieniu stu metrów od mojego studia trwają nie mniej niż cztery duże projekty budowlane, które obejmują burzenie budynków, głębokie kopanie pod ziemią, wylewanie betonu, spawanie zbrojenia i mnóstwo innych rzeczy, które powodują dużo kurzu i zanieczyszczeń powietrza. Nie wiem, czemu wcześniej na to nie wpadłem. Prawie każdego dnia na moich meblach ogrodowych jest warstwa kurzu tak gruba, że praktycznie zrezygnowałem z utrzymania czystości na zewnątrz.
Pierwszy to był mój ostatni wielki moment olśnienia. Tak, jeśli mieszkasz w miejscu, gdzie powietrze jest czyste, prawdopodobnie możesz polegać tylko na cyrkulacji i wentylacji, aby usunąć złe rzeczy i wprowadzić czyste powietrze. Ale większość z nas nie mieszka w tajemniczej, zaczarowanej łące. Mieszkamy w dużych miastach pełnych zanieczyszczeń, samochodów i smogu, a powietrze na zewnątrz może nie być o wiele lepsze niż powietrze wewnątrz, przynajmniej jeśli chodzi o drobne cząsteczki. Więc praktyczne rady na przyszłość. Nadal przetwarzam dokładnie, co chcę zrobić z całą tą informacją, ale w międzyczasie wydaje mi się, że przyjąłem rodzaj wielokierunkowej strategii na oczyszczenie powietrza w moim studio. Przede wszystkim będę dużo bardziej świadomy jakości powietrza jako całości, a ten oczyszczacz powietrza D R I O będzie działał w trybie automatycznym przez cały czas, nawet gdy mnie nie ma, aby oczyszczał powietrze automatycznie w zależności od stopnia jego zanieczyszczenia, bez mojej potrzeby interwencji czy faktycznej obecności, aby wdychać powietrze, jeśli jest zanieczyszczone. Dzięki temu na pierwszy rzut oka, czy to patrząc na samą maszynę, czy sprawdzając to w aplikacji na smartfona rano, zanim zamierzam udać się do biura i zacząć wdychać to powietrze, mogę dokładnie zobaczyć, jakiej jakości powietrze czeka na mnie. Ale poza tym myślę, że moją główną strategią na przyszłość będzie zasada najpierw wentyluj, potem oczyszczaj. Innymi słowy, zamiast zamykać wszystkie drzwi i okna, aby nie dopuścić do gorącego, wilgotnego powietrza i chronić mój filament, planuję otworzyć znacznie więcej i konsekwentnie korzystać z potężnego wentylatora do cyrkulacji powietrza D R I O, aby wydalić zanieczyszczone powietrze i zastąpić je przez inne okno otwarte po drugiej stronie studia, mniej zanieczyszczonym, przynajmniej mniej zanieczyszczonym lotne związki organiczne powietrzem z zewnątrz. Następnie, kiedy już odpowiednio usunę najbardziej toksyczne związki z czynności, które wykonywałem, ponownie zamknę wszystko i oczyścić powietrze, które wprowadziłem, aby usunąć drobne cząsteczki. Co więcej, zamierzam podjąć znacznie bardziej świadome wysiłki, aby zająć się najgorszymi przestępcami, takimi jak cięcie laserem, piłowanie, lutowanie i klejenie pod koniec dnia, aby przez noc było wystarczająco dużo czasu na oczyszczenie powietrza w moim studiu. Przy okazji, mówiąc o nocy, myślę, że prawdopodobnie muszę mieć jedno z tych urządzeń również w mojej sypialni, ponieważ te same cząsteczki podążają za mną do domu, gdzie po drugiej stronie ulicy jest jeszcze więcej budowy. Ale hej, to są tylko moje wnioski z moich, przyznaję, wadliwych metod. Bardzo bym chciał, abyśmy mogli rozpocząć dyskusję na ten temat albo w komentarzach poniżej, albo na serwerze Discord Next Layer, gdzie już mamy kanał oznaczony hashtagiem stacje robocze, który jest idealny do dyskusji na tematy takie jak ten. Jestem pewien, że niektórzy z Was mają wiele do powiedzenia w tej dyskusji. Mam nadzieję, że zrobię kolejne wideo, gdy dowiem się więcej o jakości powietrza, ponieważ to ważny temat, który nie jest wystarczająco często omawiany. To wszystko na ten tydzień, ale zobaczę Was wszystkich na następnym poziomie.